Siemanko, ja jestem Fryta Mocarz i dziś nagrywam nietypowy odcinek, yy, ostatni na moim kanale, yy, bo mam nowy kanał, o wiele lepszy, więc wolę, żebyście na nowym. Na tym nowym mam intra nawet. To za mną, za kamerką jest właśnie mój kanał. I tak i to wygląda. Nazywam się Fryta Mocarz, bo wcześniej Kinga Sikorska, nie wiadomo czemu. I mam nawet ikonę. Więc lepiej, co nie? Od razu z góry pozdrawiam Adamka, yy, mojego kolegę. Tak się pisze. Adamek K. K. Z góry obejrzmy jego odcinek.
Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Adamek, a dzisiaj nagrywamy Q and A.
Na filmie.
E, to w sumie zostawcie na początku lajka e, i subskrypcję z dzwoneczkiem, wtedy żaden film was nie ominie.
No.
No dobra, to na początku chciałbym pozdrowić dwie osoby, które zostawiły e, komentarze. Pie- pierwszym, pierwszy był e, Alfa S O dwa, a później był Omega S O dwa, więc chyba już się zabieram za odpowiadanie na pytania. Pierwsze pytanie to jest, ile mam lat? E, rocznikowo jedenaście.
No, ja też rocznikowo jedenaście. Be, będę miał w marcu, ale nie mówię wam. Patrzcie na moim Facebooku, to, to też będziecie wiedzieć. Dalej.
Czy masz dziewczynę? Nie mam dziewczyny.
Ja też nie mam.
Masz rodzeństwo? Mam rodzeństwo, siostrę.
Ja też nie mam.
E, czy kiedyś się zakochałeś? Nie, nie zakochałem się.
Nie zakochałam się cztery razy.
Ilu masz kolegów? O kurde. To jest dosyć trudne pytanie.
<laughs>
Z trzydziestu pięciu się znajdzie chyba.
Jak nie więcej, kurwa.
Dobra.
Oczywiście.
E, teraz mm, Omega S O dwa zadaje pytania.
Pozdrawiam ciebie.
W jakim województwie, w jakim województwie mieszkasz? Mieszkam w województwie podlaskim. E, do której klasy chodzisz? Chodzę do klasy piątej. Czy nagrywasz kiedyś jeszcze ze Standoff dwa?
No ja też. Znaczy jakby my jesteśmy kolegami ogólnie.
Nie, nie będę nagrywał. E, czy dobrze się uczysz?
No dobrze się uczy, rok to miał, był najlepszy w klasie, więc
Raczej tak. A najgorsza ocena na półrocze to czwórka.
miałem kilka czwórek.
Z matematyki i z geografii chyba.
Tak, weź wiesz? Ja z geografii mam piątkę.
No. No i to tyle pytań. To wszystkie pytania. Tutaj. Więc pokazuje się. Nie wiem, gdzieś tutaj jest alfa S O dwa i tutaj omega S O dwa. Oczywiście dałem im serduszka. No. To ja się z wami żegnam.
Elo.
I nara.
No elo. Więc jak widzieliście, dobrze mu filmiki wychodzą. I fajny. No może nawet mam zamiar y, się z nim skontaktować, nagrać z nim odcinek, albo nie, albo na jego kanale, albo u mnie, albo w ten sam dzień u niego i u mnie będzie kanał wszego, y, filmik. Y, dogadam się z nim. Mam nadzieję, że tak. Teraz zobaczmy, nie pomyślałem nigdy, co na moim kanale będzie. Co na moim kanale. Kto co napisze. Więc od najnowszego.
Siemanko, dziś nagrywamy...
Like.
Yy, a czekajcie, zapomniałem kamerki, ale wyłączę potem ją, yy, bo chcę widzieć jakiś obraz.
osiem subskrypcji. Dla mnie to dużo. Wycypyński napisał fajny odcinek, więc tu.
Dobra. Dziś nagrywamy yy, przeróbkę Minecrafta.
I dałem mu serduszko, jak widzicie. I tylko to. Jedyny odcinek. pięć wyświetleń.
Siemanko, dzisiaj odcinek z...
Nie ma komentarzy.
Witam serdecznie. Zaczniemy. To zrobiłem specjalnie coś na...
Nie ma.
Jestem Fryta Mocarz i witam.
Nie ma.
Siema! Dziś znowu nagrywam.
Nie gadaj, że to tylko jedyny komentarz. Dobra, nieważne. Tylko to mogę na razie zobaczyć, więc... Zobaczmy może na moim drugim kanale, lecz wątpię. Ale ten kanał... Już nieważne, co to jest. I ten kanał subskrybujcie. Nie tamten, tylko ten kanał. Serio? Ktoś obejrzał?
To, co teraz pokazywało intro, to macie zrobić.
Siemanko, dziś nagrywa... Dziś nagrywamy, jak zrobić intro.
Ty, a są jakieś subskrypcje? Nie.
Na pewno chcecie zrobić intro.
No, jak widzieliście, nieważne, nie wiem, co to jest. Nie mam, nie mam pojęcia.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
Nie ma. Trzy rzeczy. Z...
Ale ja nie robili nigdy. Nigdy tak nie robili.
O, sorry, że tak dziwnie poszło. Blockman Go. No, tym bardziej nie ma.
Siemanko, dziś nagrywamy.
Co? Tu brak wyświetleń, a tu, że jed... jedno wyświetlenie. Więc jak widzieliście, e, teraz mam lepsze chyba, myślę, mm, nagrywanie rzeczy. Więc pozdrawiam Adamka. Subskrybujcie mnie na nowym kanale, będzie w opisie. I na tym kanale, co teraz oglądacie, to jest jedyny, ostatni odcinek. Więc chcę, żebyście yy, subskrybowali mnie. Jak możecie, to Adamka, Adamek. Więc pozdrawiam was. Do zobaczenia. Dajcie suba, na początek lajkacza, potem suba z dzwoneczkiem, żebyś, żeby żaden film was nie ominął. I chcę właśnie skończyć teraz ten odcinek, więc ja się żegnam. Elo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na nowym kanale. Eluwina.